Otchłań!
Co?
Otchłań dowalona! Była lepsza, ale taka otchłań.
Której dawno nie widziałeś.
Chcesz sikierkę? Chcesz sikierkę?
Chcę, bo nie mam. Znaczy mam żelazną, ale...
Masz. Masz, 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 masz. To jest lepsza. Jeszcze z enchantem masz ją.
Wydajność! O, panie!
A, i jeszcze... Dobra, czekaj.
Chodź, możesz mi poszerzać?
Tak. To ty tu zjadłeś, czy ktoś?
Ja.
No teraz już jestem na wszystko czujny, chłopie. Możemy tą Julcię oskamować na hajs w grze.
A przynajmniej wyślij nam dwa koła, jeśli chcesz do królestwa, nie chcesz na DCK i po prostu już nie będziemy z nią gadać.
For real, usuniemy ją z wszystkich platform.
Bez kitu. <laughs> To by było mocne, nie?
Znaczy ja bym żądał większych pieniędzy niż dwa koła.
To 5 koła. Albo nie wiem, albo ty byś sobie wybrał.
No co ty, jeszcze więcej.
Na tablicy byśmy jej napisali.
Albo na DC, przecież ona jest aktywna na DC.
Racja, też mądre.
To ona chyba coś napisała na DC, wiesz?
To weź i zobacz.
Tak, napisała chyba. Nie.
Jestem gejem. A wy?
Kto tak napisał?
Nie. No, taka pisała, co?
No serio?
No ciekawe, czy by taka pisała, co?
3500 mamy punktów w tym Nexusie.
Chłopak, to jest taki chłopak jakby. Jestem gejem, więc... Ale też potrzebam pod dziewczynę, bo chcę z kimś romans. Chcecie ze mną do łóżka?
Crazy. You are crazy.
Co?
You are crazy.
Mamy łopatę?
O, ja mam nederytową łopatę, chłopie.
Mogę powiedzieć, bo tutaj mamy dużo żwiru.
Masz z tego, diamentową ci dam, dobra?
No zaraz ci powiem, ile tu było żwiru, dobra?
A działają ci chunki, czy nie?
Nie.
O, czekaj, ja zobaczę, kto napisał. A nie, to u mnie. <clears throat> Wiesz, jak oni wcześniej nam weszli do bazy?
Jak?
Ty nawet chunka nie wykopałeś, chłopie.
Wykopałem.
Nie. Tu jest chunk, tu się kończy chunk. O tutaj.
No ale też. Ale patrz, jak zbudujemy o tak, nie?
Tu jest. No, bez kitu, bez kitu, odejdź, odejdź, odejdź.
To oni to zniszczą sobie od zewnątrz. Więc trzeba jako...
Wymiana, otrzymałeś prośbę wymiany od gracza Kuby. Po co chcesz wymianę?
Nie wysłałem ci żadnej wymiany. A Wesel wysłał mi wymianę, tego czego Gabryś, ale to nie wiem, nic.
Patrz.
Niechcący.
Widzisz?
Chciałem coś dać już, jak już była wymiana. 34, 35 żwiru, miałem to ręcznie kopać, Jezus Maria.
Ty właśnie, dlatego pytań nie mam założonego.
A co on ci daje w ogóle?
Podwójny drop z farm.
To my nawet farmy nie mamy.
Drop surowców. I odporność na ogień. Jezus, zastanawiam się, to jakiś typek, a to ty tutaj szedłeś. Wykopiesz to już, wykopiesz to dalej, wykopiesz to tutaj?
No, tutaj już tak. Trzeba jakąś farmę robić.
Tu będzie farma brodawek, a tutaj obok będzie borówek. Nie! Jedno serce!
No, hell no!
Co?
Ale spadłeś.
<laughs> Na sam dół! Rozumiesz, że...
Teraz Julcia przychodzi i cię z łapki nawala i giniesz.
<clears throat>
Otchłań 30 sekund.
To byś chyba za mną skoczył, byś łotera walnął, nie?
No <laughs> i też by mi serduszko zostało i by mi Julcia dobiła.
<laughs> Julcia wygrała na loterii życie.
I my na DC. Ej, oddaj temy, oddaj temy.
<laughs>
Ona na spawn, a ona na spawna idzie.
A ona do nas podchodzi, ona mówi, dobra, ona ma mi tam i nas zabija.
<laughs> Nam by tylko statystyki przymiły. Nederytowa tam była!
A zebrałeś?
Się kliknąłem.
Zebrałeś?
Chłopie, ja ją zebrałem prawie.
O, dwa trzciny.
Ja ją kliknąłem. Dwa trzciny. Crazy, co ty mówisz?
Nie, nie dwie trzciny, dwa trzciny. No czego, co?
A jest ta Julcia dalej? Jest.
Nie.
Ona się nudzi tam. Nie wiem, ona se skacze. Mogę jej wyrzucić itemy, bo te, które mi niepotrzebne, to jej wyrzucę.
A jakie? To może mieć to potrzebne.
Potrzebna ci jakaś trawa?
Nie.
No.
Myślałem, że chodzi ci o tulsy. Patrz, ej, patrz to, patrz to, patrz to!
Jeden kurczak. Dwa kurczaki. Trzy. Jak chcesz brodawki?
O, tak.
Okej.
Tu jest diamentowa bania i ja potrzebuję takiej bani.
Masz. Masz.
Cicho, nic nie widzisz, w tej skrzynce nic się nie zmienia.
Brat sobie bierze to.
Ja nic nie wziąłem, nie?
Ej, złoto do przepalenia mamy jedno.
No to ja mam 8, jakbyś chciał. Masz.
To.
I 18 miedzi, bo zapomniałem.
Chłopie.
I 2 diamenty masz jeszcze.
O, to dwa diamenty. No to trzeba. I jednego emeralda mam jeszcze.
Ona sobie tu domek zbudowała! Rura Julci, co? <laughs> Chodź tu, rura Julci jest na tablicy napisane.
Co? A kto to napisał?
No ona no.
Kto to?
Patrz. <laughs> Ło kurde, ale rura, nie? No i zgubiłem się ten tunel. Nara.
Czekaj, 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 ja jej będę.
Zostawię was samych tam.
Czekaj, patrz. Hej, gdzie, wujek.
Co grasz?
No Minecrafta z kolegą sobie gram.
A, Minecrafta. Nigdy tego nie grałem, ale to fajne podobno.
No, spoko jest. Będę rzucał i jakieś. O, slajmy będę je rzucał. Po jednym.
A patrz, co jej robię. My powiększamy królestwo i patrz, co ja jej robię. Oj, sorry Julcia, ale mam tutaj królestwo jeszcze nas nam sięga.
Odejdź, odejdź, odejdź.
<laughs> Tu jest nasze królestwo.
Ej, ona siedzi! Jak ona siedzi?
Jest takie coś, ale nie wiem, pod takim przyciskiem. Albo jest taki mod, nie pamiętam już. Ale da się. Napisz jej na MSG, jak ona siedzi. Zapytaj się jej. I napiszę się, i możesz też jej napisać fajna rura.
Ty, ona rzuca mi smocze odłamki. O. Ty, 16 smoczych. A.
To są ametyst, nie?
Tam jest ziomek, tam jest ziomek chyba.
Tak, gdzie?
Ustawiliście homa czy nie?
Homa? No. Patrz! Dotąd mamy bazę. Dotąd mamy bazę, chłopie.
O, hell no, jak ona jest ogromna!
O, jesteśmy!
Tripi tropi, tripi, tripi tropa tropa tripi.
Dokładnie. To ona napisała, czy ktoś mi po prostu napisał na WC?
Zwierzę. Nie wiem, wiem, że otchłań za 20 sekund. Ty będziesz to kopał, a...
Czemu to zabudowaliście?
Bo powiedz, napisz, że to jest nasze państwo.
Napisała.
Otchłań, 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 otchłań.
Ty napisz.
No to ty nie pisała, nie do mnie.
Do mnie też nie napisała.
A gdzie to napisała?
No na grupie.
A, zaraz ci odpiszę.
Myślisz, że ja mam ją w znajomych?
Myślałem, że na MSG ci napisała, o to chodzi.
Mówię, kogo to powiadomienie na Discordzie? No on myśli, że na DC, na tym napisał.
Mam potkę Inwiza!
To ty jesteś? To ty.
Mam potkę Inwiza, chcesz? I trolujemy Julcie, że się ubije. Co? Patrz to, siorbie, siorbie teraz.
Co?
Myślisz, że siorbać, czy nie?
Nice. A co to jest za tego?
Inwiz.
Możesz.
Idę ją strollować. Jestem jakimś graczem na niewidce. Całą zbroję zdjąłem. Stawię sobie.
Ona wyciąga miecz i cię zabija mój. Ten, który jej dałem.
Ona jest... Ona full diax była przez sekundę!
Co?
Ona jest w naszej bazie! I ona jest full diax była przez sekundę! Chłopie! Ja ją zacząłem w naszej bazie, ja zacząłem spierdalać. To...
Full.
Enchantowana!
On miał miecz netherytowy!
Siekierka nederytowa! Nie, dobra, co za niemiła osoba.
Ej, daj mi to, bo ja ją zabiję. Daj, pokaż, pokaż wszystko, pokaż wszystko, ja ci dam niektóre. Pokaż wszystko, pokaż.
Regenka, za tobą, za tobą, za tobą, za tobą, za tobą wszystko jest. Hełmik! Bo ci ją wywali, hełmik ci.
Ja nie mogę! Ja!
Gdzie?
Kupi netherytowy miecz, grabież 3 naprawa, ostrość 3, szerokie ostrze 3, niezniszczalność 3.
Wystarczyło na niewidce tylko pójść. <clears throat> Żeby zobaczyć, że ona nas oszukuje. Ta szmata czarna.
Chłop, jaki secik, co chcesz, mordo? Mów, co chcesz.
Ja bym chciał bardzo jakiegoś toolsa fajnego.
Mogę ci dać.
Miała kilof? Miała jakiś dobry kilof, czy nie miała kilofa?
Nie, ona w ogóle nie miała kilofa.
Aha. Pozdro.
Mogę ci dać siekierkę nederytową, chcesz?
Chcę. Jakie enchanty?
Proszę, no to weź sobie tutaj leży. Najgorzej jak sobie tu homa ustawiła. Ty, ale wiesz, że to jest takie z 200 tysięcy zarobiliśmy teraz przed chwilą.
A to sobie mam lepszą siekierę, to mogę ci ją jednak oddać. Homa na mending to. Masz. Daj mi jedną część seta, to mi się przyda.
Dzięki. A i tu nie było żadnej. A! Którą chcesz? Mogę ci. Mogę. O, masz, proszę. Może mogą być budki?
Mam z niej buty i banie teraz, tak jest.
A jaka bania? A. Oko.
Ochrona 3, szaność 2. Już wszyscy?
A ja napiszę na DC? O ty kur...
Co?
Nie, zabiliśmy ją! Patrz, co napisała na DC.
Ja.
<laughs> Ja nie mogę, no głupia. Ona jest głupia.
O ty kurwo, oddaj. O ty kurwo, oddajcie jej ty. Nie. A chcecie kolegów nowych?
Jak to jest...
Tak.
No i co ci koledzy mogą tu zrobić?
Bez kitu. Ty, ja przez 13 minut nagrywałem, wiesz?